Tak, nazywam się Stanisław Sierawski. Mieszkam w Chotomowie. Lat mam dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jak to się stało, że wasz batalion został w twierdzy, a inne bataliony pułku przeszły do obrony Mławy?
Tak, no jeden batalion został z powodu, że miał to być w obwodzie. Gdy będą się cofać właściwie ci spod Mławy, to mieliśmy ich zasilać w tym czasie. I żeśmy ruszyli właśnie pod Pomnichówek, ale żeśmy się, dowództwo się zorientowało, że szybko właśnie Niemcy już robią na, dużo nagonkę, właśnie nie było żadnej, nie, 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 nie mogli, nasza armia właśnie nie mogła wytrzymać i szybko, szybko po prostu uciekała. I myśmy również stamtąd z powrotem się wycofali, bo nasz było dowództwo właśnie znowu zażądało, żebyśmy zasilili za Wisłą właśnie tam z, z, z Poznania, poznańska dywizja właśnie yy, generała Kutrzeby ruszała na Warszawę i mieliśmy tam właśnie wspólnie się razem do nich dołączyć i iść do ataku niemieckiego. I w tym czasie znowuż wyszedł rozkaz, że nie ma tutaj linii na Nowy Dwór właściwie. No i z powrotem nasz, z powrotem żeśmy całą noc maszerowali. Zdążyliśmy się tylko przez całą noc przemaszerować i szybko dowódca batalionu zażądał, żeby się szybko okopywać, bo nieprzyjaciel nasz już właśnie będzie przywitał huraganowym ogniem. I żeśmy zdążyli się okopać i tak było właśnie. Tak było, że po prostu ziemia tylko ryczała właściwie. Że... No i żeśmy trwali cały czas właściwie na tej linii do dwudziestego ósmego <clears throat> na Nowym Dworku.
Co to było na tej Narwi za zdarzenie?
To czy to warto właściwie, bo to szmukel był.
No to niech pan o tym szmuglu opowie.
No to było tak, no, na ogół tutaj na, nasze tereny były strasznie objedzone. Właśnie nie, wszystko było inwentarz, wszystko było, Niemcy zrekwirowali. Jeść nie było co. I musieliśmy, właśnie zmuszeni byliśmy wykupywać sobie marki w Warszawie od handlarzy i chodziliśmy po prostu do Rzeszy przez Narew i żeśmy tam ryzykowali właśnie. Nie wszyscy byli tak odważni i właśnie myśmy tam właśnie szwagier, ja i mój brat, we trzech żeśmy ruszyli i z powrotem mieliśmy tam w ten czas, nie wiem, mąkę chyba żeśmy tam w worku Sobie tam zakupili i przejeżdżamy przez Narew. Właśnie to jesień była tak, taka już taka dosyć ciemna, deszczowa, a Niemcy na nas już czekali właściwie. Zdążyliśmy się tylko z tych łodzi po, poruszać, a Niemcy już jeden po polsku mówi, chodź ta, chodź ta. Jeszcze tam ktoś jedzie, no nikt nie jedzie. Zabierajcie swoje worki i chodźcie z nami. No a myśmy już wiedzieli, gdzie idziemy. Tam punkt był zborny właściwie u Kolbego, tam znaczy to był taki Volksdeutsch. I tam cała była ta komendatura i właściwie tam już była tam przynajmniej było około stu tych uciekinierów, no, tych znaczy złapanych w stodole. I ja się zorientowałem właściwie szybko, jak każdego przerewidowali w, w, w tym punkcie, jak go zrewidowali, to do stodoły. Jeden odprowadzał do stodoły i, i te wierzeje właśnie takim, takim drągiem przy, <clears throat> przytłaczał, a mnie się to udało właściwie, że ten drąg <clears throat> jakoś mi tam ustępował i głowę już tylko zmieściłem i już czułem, że, że on ustąpi dalej. I ja krzyknąłem na brata i na szwagra właśnie, chodźcie chłopaki, oni wyskoczyli z tego siana tam, z tej stodoły i choda, a, on, a tu już batalejki Niemcy już i, i z psem nas tam niby gonią, ale to ciemna noc była w ogóle dla nich niemożliwa, strzelać też nie mogli, bo nie było, strzały, strzały były niecelne i udało nam się uciec z obozu po prostu, bo wszystkich do obozu zabrali właściwie, tak. Tam było przynajmniej gdzieś tam koło stu tych <clears throat> To, to było straszne. Jeszcze to było tak dobrze, że oni nie pisali nazwiska właściwie, bo tak to jeszcze człowiek by, jak uciekł, ktoś musiałby się ukrywać właściwie gdzieś, bo przecież mogliby zrobić, ale tak było, że oni tylko dowód spisali, że dokument, że, że, że ma się dokument, zrewidowali i właściwie towar zabrali i, i do obozu, tak.
No jak to było z tą pomocą temu żołnierzowi jugosłowiańskiemu? No, który uciekł z armii niemieckiej, tak.
Aha, tam co, co, tam, co w tej stodole. To tam żeśmy tak, kolega mój był taki serdeczny, ten policjant granatowy. Jemu się też udało z Kresów tam uciekać właśnie ze wschodu. Zdążył jakoś się zorientować, że właśnie, że uciekł, miał tutaj rodzinę, miał tu siostrę w Olszewnicy też tak samo i stamtąd uciekł, no i żeśmy razem w konspiracji byli. Właściwie tak. No i jak już Różne rzeczy tam właśnie staraliśmy się tych młodych właśnie do siebie przybliżać, właściwie do konspiracji. Wiekiem tam przynajmniej, żeby miał chociaż osiemnaście lat, bo przecież to trzeba było naprawdę myśleć dobrze, żeby nie było żadnej wsypy. No i u mnie tam często właśnie robiliśmy te zebrania razem, przychodzili, nawet przyjeżdżali z Legionowa też właśnie koledzy, razem żeśmy, a czasami celnicy przechodzili właśnie przez, przez naszą tam szosę koło mojego domu i żeśmy tam nieraz tak pod ukradkiem różnie szkolili tych żołnierzy z bronią właśnie, że jak się umieli, żeby się umieli właśnie obsługiwać. No ale na koniec już, jak już wojna tutaj w czterdziestym piątym roku właściwie, w czterdziestym czwartym roku właściwie już ku końcowi miała być, tutaj front już był tutaj jeden na terenie Olszewnicy, drugi ruski front był tam na terenie Łajsk. Właściwie te, te linie były roz, rozciągnięte właśnie do Narwi, <clears throat> rozciągnięte. No i myśmy i tam żołnierze przyszli z frontu. Oni chyba byli spod Leningradu. I właśnie sobie tam na odpoczynek tutaj ich tutaj wzięli. I myśmy tam, tam kolega tam trochę z tym Jugosławianinem obcował właściwie. Kiedy oni będą mieli czyścić tą broń w stodole. I myśmy tam właśnie z bronią poszli do, do tej stodoły, do Kowalika, w Olszewnicy Kowalik, nazwisko jego było. Właśnie to było koło młyna tam. <clears throat> I żeśmy tam im zabrali tą broń. Ich żeśmy jednego do Legionowa tutaj odesłaliśmy, drudzy poszli do partyzantki takiej właśnie, ale to już była na trzeci dzień już ewakuacja była terenów. To żeśmy mogli to odważnie zrobić, bo tak to by tam cała Olszewica po prostu spalona została właściwie, bo Niemcy to tak się, tak się odwdzięczali właśnie za takie właśnie rzeczy.
A jakiej narodowości byli ci żołnierze?
To żołnierze byli, mieszanina była taka, było tam trzech było Niemców, jeden był, jeden był, dwóch było Węgrów, Czechosłowak, taka mieszana właśnie, ta, ich tam zawsze tak jak dawali, na przykład jak młyna też pilnowali, to też tam tak było, że to po mojej, w, w szkole oni tam urzędowali ci Niemcy, tego młyna co pilnowali, tam mieli swoje, swoją kwaterę.
Któreś...
I właśnie to też tak było, że jeden był Esman z S S, to był taka, taki typ był bardzo z tych, z tych oczów jego to już wystarczyło właśnie. Ale żeśmy tam wiele wiadomości też od nich tam mieli, bo byli, niektórzy byli Bawarczyki Niemcy właśnie, dosyć takie naprawdę ludzie byli, wiele rzeczy można było się dowiedzieć od nich, jak front tam przechodził, żeśmy tam różnie badali właściwie. Żeśmy się nawet tam z niektórymi zżywali właśnie, wiele rzeczy czerpali z ich wiadomości właśnie. Tak na, na różne sposoby żeśmy tam działali właściwie. No ale i też właśnie tak było, że kolega właśnie z nim tam dużo właśnie już był zapoznany i żeśmy go tam nawet tego Jugosławianina odciąg, żeśmy wzięli i też oderwaliśmy z bronią właściwie. Też właśnie <clears throat> to jak przyleciał ten Esman od razu do mnie tam do mieszkania, do mojej matki tam właśnie wleciał, bo tam i siostry były i Jugosławin, nyś, Jugosławin dyś. I mówię, mnie tu nie było. Ja już byłem w strachu, bo, wieś, bo, bo troszeczkę byłem związany, to latał jak obłąkany ten Jugosławin, nie mógł sobie darować, co z nim, kto to właśnie to zrobił właśnie tak. No i też mu się udało uciec właściwie, bo to też właśnie taki porządny ten Jugosławin był, płakał zawsze, że, że, że on, za kogo on walczy właściwie, że jest w tej armii niemieckiej właściwie tak. Tak żeśmy dużo czerpali takich różnych wiadomości właściwie, tak. Ale to tak dobrze to było, że to się kończyło już właściwie, bo tak to by tam było troszeczkę nie, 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 nie odpowiednio by się to wszystko skończyło.
No tak, to już był koniec, koniec wojny.
Tak, tak, tak.
Niemcy przegrywali.
No i to, tak, no i tam żeśmy na, jak to te tereny wszystkie były właśnie, trzeba było to wszystko zostawiać, tobołki na plecy i trzeba było szukać kwater.
Inna sytuacja była. A teraz może pan o tym młynie w Olszewnicy opowie.
A w Olszewnicy to tam ja pracowałem też na tym młynie, mój szwagier pracował, brat pracował. Ja akurat tam w nocy nie pracowałem, tylko szwagier pracował. <clears throat> Przyszli chłopaki tam, czterech tam miało przyjść tam właśnie do tego młyna. Kazali sobie tam tym pracownikom mąki nasypać worki, bo mówi, młyn będzie spalony, tak.
A ci tam właściciele no, spali, oni tam po prostu nawet na razie to dopóki ten młyn się nie palił, to oni no, o niczym nie wiedzieli właściwie, bo to ciemna noc była tam nieoświetlona, wieś była nieoświetlona, kiedyś nie było w ogóle elektryczności, światła nie było. To sobie tam grasowali i właśnie pracownicy sobie pobrali tą mąkę, a oni spalili ten młyn właściwie taki. Jedni tam tłumaczyli, że, że to niepotrzebnie to robili, no ale oni mieli powiedzieć, że to dla Niemców to wszystko ten młyn pracował, że to wszystko Niemcy właśnie tą mąkę zabierali z tego młyna, że tam mało wiele e, sobie gospodarze swoje zboże tam też e, częściowo korzystali z niego, ale cała, cała właśnie cała zasada była to dla Niemców wszystko szło, bo to wagony bez przerwy przychodziły z różnych, z różnych stron tutaj. Rampa to wiecznie była tutaj właśnie za zbożem. To się tutaj zawsze pracownicy przyjeżdżali. Zboże to było po stodołach, bo nie mieli miejsca z tych wagonów, młyn się nie pomieściło te zboże z wagonów. To po stodołach, w Olszewnicy tam po, po komórkach, po stodołach, w, w szkole. Szkoła była cała zasypana zbożem. Właśnie jak szkoła zasypana była zbożem, to pękła ściana. Właściwie przyleciał taki Ukrainiec też, też tam, co pilnował tych, tego młyna, to przyleciał nawet do mnie do domu. Pan, pan, chcesz pszenicy? Do okna bombie w nocy. Chcesz pszenicy? Mówię, nie, nie, ja się nie chciałem z nimi zadawać właściwie. Myśmy jak chcieli, to tej pszenicy mogliśmy sami sobie wziąć, bo to w ogóle było takie po prostu niemieckie to wszystko było, tak. I właśnie to takie, takie różne rzeczy się działy właśnie w czasie tej.
No a teraz te, jak było z tym jedzeniem na linii frontu?
Z jedzeniem było bardzo źle, bardzo źle było. Byliśmy tak wycieńczeni, bez, bez picia, bez, bez jedzenia właściwie, bo kuchnia po prostu w dzień nie mogła podejść pod linię, bo to była, teren był bardzo otwarty. Myśmy byli na swojej linii, to na wzgórzu takim, bo to wzgórze takie było, a, nie, <clears throat> a niemiecka linia była też gdzieś do kilometra od nas, a, a placówki były zbliżone właśnie i, i też snajpery i też na, na, na drzewach też właśnie obserwowali to wszystko, także kuchnia w dzień nie mogła dojść. To wieczorem jak czasami podeszła, jak ciemna noc była, no to żeśmy tam grupkami spod linii sobie zarządzenie było dowództwa, żeby sobie iść po cichu grupkami, żeby nawet manaszką nie wolno było sztuknąć, bo wszystko w nocy było słychać. Po prostu i dopiero Ukradkiem nam się nieraz udawało, żeśmy mogli sobie ten obiad wieczorem tam właśnie tą manaszkę przynieść do okopów właściwie, tak.
Ale coś tam ze sklepem było, do sklepu żeście po- doszli?
A to ten sklep to żeśmy się tam czasami właśnie jak spokojnie nieraz było, bo godziny były takie nie zawsze, przecież całe godziny huraganowe ognie były właśnie. To można było czasami, ten głód dokuczał, to każdy się ratował po prostu, nawet, nawet pomidory gdzieś tam były na, na, na krzakach, co, co tam sobie tam żołnierze zrywali, bo każdy się ratował jak mógł na tej linii, bo i myśmy tam sobie odważyli właśnie do tego sklepu, tam do niego, jak żeśmy tam poszli na te, że rzekomo ten obiad zjeść właściwie. I nie udało nam się tego obiadu zjeść, bo znowuż akurat nieprzyjaciel zaczął rozwijać swoją, swoje, jak oni tam, ci Niemcy zawsze prowadzili te, to było, to było okropne, oni tak nas zdusili po prostu, że myśmy byli całkowicie bezradni. To dobrze, że tam jak krety żeśmy w tej ziemi leżeli, rozsypywała ta ziemia nas zawsze, tylko te, te, te popiersie, cośmy mieli na tych swoich liniach, to te popiersie zawsze były rozdmuchane, rozdmuchane. I po prostu jak, jak często pod tą ofensywę chcieli prowadzić ataki na nas, to właściwie jednej nocy taki, taki był przybrany atak, że mnie granatnik rozwaliło, amunicyjnego żołnierza zabiło właściwie, karabin też ręczny został spalony właściwie. Ja tam byłem ścianką taką przegrodzony, właściwie to ocalałem. No i mój celowniczy też właściwie ocalał właśnie, tylko ten amunicyjny został zabity właściwie tak. No i trzeba było poczekać, jak tylko ostanie troszeczkę ogień, to trzeba było stanowisko szybko zmieniać, bo było niemożliwe tam w tym, w tym miejscu już być. To trzeba było lecieć tam parę metrów oddalonym od tego stanowiska, bo tam tak gdzie, gdzie broń była maszynowa, gdzie była jakaś broń taka bardziej dla nich groźna, to oni starali się jak najwięcej tam tłuc, bez przerwy. A. I no to różne, tak jak dowódca mój, nie, właśnie to nie dowódca, nie mój dowódca, tylko drugiej kompanii, odważył się tam kapitan taki zawodowy, też mówi, chłopcy, kto na ochotnika? Mówi, może tam, mówi, tą placówkę tam zniszczymy, mówi, bo oni nam nie dają tutaj na tej linii żyć. <clears throat> No i odważył się tam właśnie ruszyć z kilkoma żołnierzami i zginął tam właściwie tak porządny taki. Ten kapitan był taki naprawdę lubiany, szkoda go było bardzo właściwie tak.
Mhm.
A to było, w ogóle to było bardzo ryzykowne, to trzeba było pomyśleć, bo to było niemożliwe poruszyć się tam do nich, żeby tam coś, jakąś czujkę, jakąś placówkę zniszczyć, to było niemożliwe w ogóle. Oni mieli tak mas-, broń maszynową metr przy metrze po prostu, że, że, że było niemożliwe, to jak tym zasypali tym ogniem nasz w stosunku do, na, do naszego ostrzału, to było znikome po prostu. Byli tak, tak silni byli.
No ale jednak waszych okopów nie mogli zdobyć.
Tak, no okopy zawsze, zawsze one są naj, naj, najbezpieczniejsi. Nawet w twierdzy, którzy żołnierze tam zostali, niektórzy dla ochrony koszar, bo przecież tam, tam wojska nie, zasadniczo nie było żadnych kompanii takich, żeby w twierdzy było, bo tam było niemożliwe, bo tam szpital był kompletnie spalony, a tylko tam służby trochę było takiej porządku, co trzymali troszeczkę nadzór tam nad, nad y, koszarami właściwie, tak, to tam było tam paręset tych, tych właśnie, którzy, którzy opiekowali się właśnie, a tak to wojska tam w ogóle twierdzy nie było, tylko wszystko było poza twierdzą, linie były ok-, około okrążone od Pomichówka do, do Zakroczymia właśnie i tutaj Nowy Dwór od Narwi do Wisły właśnie to okrążone było to wszystko, a twierdza tylko była właśnie taką
Mhm. dwudziestego ósmego września skapitulował Modlin, tak?
dwudziestego ósmego
I jak pan dalej do tej niewoli trafił?
Tak, no, to znaczy, że po linii podawali, normalnie podawać po linii, że wojna już koniec wojny, kapitulacja. I z drugiej strony jedni żołnierze rozgoryczeni byli, żeśmy przegrane byli, ale z drugiej strony było beznadziejna walka, była beznadziejna kompletnie. No i Niemcy już jeździli zaraz po, po, po liniach, żeby wszystko zbierać się na punkt do Nowego Dworu, tam na ten plac. Tam taki duży plac był pomiędzy Modlinem a Nowym Dworem. Tam żeśmy zdawali broń w kozły właściwie. No i znowuż kompaniami wszystko prowadzili nasz na fort Janowski, ten wielki tam i właśnie. I tam żeśmy przenocowali jedną noc. Też tam przecież na głodzie, tam nie było żadnego pożywienia, nic nie było kompletnie. Myśmy tam ledwo te nogi włóczyli za sobą. Właściwie to, to było, żołnierz był tak wycieńczony po prostu, że to nie, nie było tak jak u Niemców, że oni wszystko, wszystko było, to byli silnym, silna armia była w, w stosunku do polskiej armii.
A żołnierz był waleczny, polski żołnierz to był bardzo waleczny. To oni się sami dziwili, że, że mogliśmy z nimi i tak przetrwać ten, ten, ten kilka tych tygodni właśnie przy Modlinie. Nasz wzięli za, za wielkich bohaterów nas właśnie pomawiali.
Czy po kapitulacji Modlina pan w Olszewnicy był?
Po kapitulacji, tak, jak wróciłem z niewoli, to zamieszkałem w Olszewnicy. Po kapitulacji no to normalnie mm, nas prowadzili, znaczy z tego fortu do, do obozu, tak.
Mhm. Mhm, mhm.
Tam most był <clears throat> przez Narew, właśnie przez wójtostwo tam tak zwane. Tam towarowe pociągi stały z tamtej strony Narwi i wszystkich nas tam do tych wagonów towarowych jak bydła na, na, napchali ile tylko się dało. To tam ten pociąg to szedł do tej Mławy po prostu nie wiem, ale chyba z pięć godzin co najmniej. W luksie właśnie to duszno było tam, w ogóle tam było niemożliwością. No i do, do, obóz tam był w Mławie dla, dla nas właściwie, tam kilka tysięcy nas tam było i trzymaliśmy się cały czas, ale po kilku dniach to Niemcy robili zbiórkę i, i sobie tam oznajmiali, że żołnierze będziecie mieli pracę w Niemczech, którzy jest, chce, to żeby występował w szeregu. No i tam większością żołnierze występowali, bo tam był głód, tam było zimno, tam, tam po prostu było niemożliwe było, także większością wszystko się po prostu,
A gdzie był ten obóz w Mławie?
to było, nie trudno powiedzieć nazwie.
Ale to koszary były? Co to było?
To była taka jakaś szkoła właśnie i tam te, te teren tej szkoły był taki duży, właśnie tak, na tym Mławie.
Mhm.
<clears throat> No i tam większa, większa część tych żołnierzy wszystko na ochotnika poszło do, do, zgłaszało się do Niemiec, a myśmy do końca trzymali się tak, że do końca się trzymali i po prostu jak już sobie tam napełnili tymi żołnierzami do tej pracy, to nas zwolnili do domu. A do domu się przyszło, to bieda była, to było w ogóle, to było... Moich rodziców chata była taka dwuizbowa, malutka, podziurawiona, zimno, trzeba było szukać opału jakiegoś, jedzenia, nic nie było kompletnie. Strasznie, z jednej wojny się wróciło do, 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 do domu, do druga, druga była pustkowia. Właśnie to było życie straszne przetrwać ten czas. <clears throat> Gdzie był jakiś słupek w płocie, gdzie było tam coś, to wszystko było wyłamane, bo to kiedyś tych słupków betonowych, żelaznych nie było w ogóle przed wojną, to nie było tam słupka, wszystko, wszystko się likwidowało, żeby, żeby do kuchni grzać te mieszkania, żeby to było ciężkie, ciężkie warunki życia były okropne. A jeszcze ja nie miałem ojca, właśnie matka została z kilkoma dziećmi. To była bieda, tam mieliśmy tam trzy morgi tej ziemi. To w ogóle było, było bardzo, bardzo ciężko. Ale Polskę się kochało, bo ojczyznę się bardzo kochało, tak jak swoją matkę ojczyznę się kochało, bo człowiek był od dziecka w szkołach nauczony, w ogóle to było w krwi, w krwi człowieku właściwie, że, że człowiek zdawał sobie sprawę, co to jest wróg właściwie, co, a cenił, co, co jest ojczyzna swoja właściwie. A ja szczególnie to w młodzieży należałem do przysposobienia wojskowego, należałem już od, od szesnastu lat byłem do przysposobienia wojskowego. Byłem wiceprezesem młodzieży koła. Właściwie cały czas byłem taki uspołeczniony, bardzo, bardzo byłem za, zaawansowany. Bardzo kochałem Polskę właściwie swoją.
Dziadek ma tych zasłużonych.
A tam w Nowym Dworze to żeśmy duże zebrania żeśmy robili, bo tam też, też mam drugi też opis właściwie, bo to dużo, dużo, dużo miałem właśnie znajomości, dużo doceniany mnie właściwie. Ja byłem dosyć lubiany tak w swoich kolegach właściwie, <clears throat> a nic nie było naciągane, bo to nie. Tam nie wiem, pan pewnie zna Mendykowskiego z Legionowa. Nie zna pana?